Dzień dobry, witam serdecznie. Proszę Państwa, zacznę od spraw bieżących. Wczoraj pani posłanka Magdalena Biejat zaapelowała do posła Kierwińskiego i zapytała go się, dlaczego Platforma Obywatelska chodzi tak rzadko do telewizji publicznej. Dzisiaj mamy w tej sprawie, jak wiecie, od rana odpowiedź. Otóż nasi przyjaciele z Platformy Obywatelskiej zdecydowali się, żeby brać udział w programach w większym wymiarze niż do tej pory, w programach telewizji publicznej. Motywując to tym, że pan marszałek Senatu dzięki swojemu oświadczeniu dotarł do elektoratu PiSu i w związku z tym to się opłaca. Chcę powiedzieć niezłośliwie, my jako Lewica wiemy, że to się opłaca i chodziliśmy, chodzimy i będziemy chodzili i przedstawiali swoje zdanie w telewizji publicznej. Dlatego, że można wszystko zło powiedzieć na temat telewizji publicznej, ale jedno dobro. Mianowicie, jeżeli ktoś zabiega o każdy elektorat, o ludzi, a więc również o wyborców i wyborczynie PiSu, to to jest bardzo dobra droga dotarcia do ich głów. A przecież należy zabiegać o tych ludzi i tłumaczyć, informować, przedstawiać prawdę. Przedstawiać prawdę na temat tego, co się w Polsce dzieje, przedstawiać prawdę o polityce wizowej, przedstawiać prawdę o obszarach biedy, przedstawiać prawdę o tym, co PiS naprawdę w Polsce przez te 8 lat ostatnich zrobił. Cieszymy się, że do naszych głosów, naszych posłanek, naszych posłów, którzy biją się na co dzień w telewizji publicznej o swoje racje, przedstawiają swoje racje, dojdą w tej chwili wszyscy przedstawiciele opozycji w większym wymiarze. I słusznie, bo elektorat Prawa i Sprawiedliwości, wyborcy i wyborczyni Prawa i Sprawiedliwości są bardzo ważni. Co innego to jest aparat PiSu, co innego są ludzie. Naszą winą jest to, że nie umiemy do tych ludzi dotrzeć i ich przekonać, żeby głosowali na partie opozycyjne. Ale korzystając z tej sytuacji, która się wczoraj wytworzyła dzięki między innymi pani posłance Magdalenie Biejat, to chciałem powiedzieć tu z tego miejsca jedną rzecz.
Bardzo jestem, powiem szczerze, niezadowolony z takiej sytuacji, że uciekają formacje opozycyjne od siebie i nie zajmują stanowisk wspólnie w różnych sprawach. Uważam, uważałem i będę uważał, że jest potrzebne miejsce, w którym zadeklarują wszystkie strony opozycyjne, wszystkie formacje chęć powołania po wyborach wspólnego rządu. Apelujemy o to, nazywamy to paktem sejmowym. Nie będziemy urażeni tym i nie jesteśmy urażeni tym, że na te pytania od wielu miesięcy i na tę propozycję nie mamy odpowiedzi. Ale jeszcze raz w tym Parku Zdrojowym chcę zaapelować do wszystkich swoich znajomych i przyjaciół na opozycji. Ludzie oczekują po nas wspólnego działania. Ludzie oczekują po opozycji, że stanie w jednym rzędzie i że powie, że jest gotowa i przygotowana do rządzenia. Ludzie oczekują tego po nas, że powiemy, po 15 października stworzymy wspólny rząd po to, żeby naprawiać wszystko to, co zostało zepsute. Ludzie na wszystkich targach, na wszystkich spotkaniach mówią, podchodzą do nas i pytają się, kiedy to zrobicie. Okazuje się, że nie zrobimy tego 1 października. Apeluję o refleksję w tej sprawie. Wydaje mi się, że wszystko trzeba zrobić, aby stanąć 1 października i przed wieloma tysiącami ludzi pokazać, jesteśmy gotowi do wzięcia odpowiedzialności za nasz kraj. Tutaj, proszę Państwa, wszelkie muchy w nosie powinny z nosa być wygonione. Wszelkie dziwne zachowania pod tytułem ktoś będzie, ktoś nie będzie, bo uważam, że to jest dziwne wobec tego, co ludzie nam mówią, to nie jest dobry pomysł. Ludzie chcą współpracy. Chcą współpracy Lewicy, chcą współpracy Trzeciej Drogi, chcą współpracy Platformy Obywatelskiej. Myślę, że pan Donald Tusk rozumie to i zrobi wszystko, a przecież jest umiejętnym politykiem i zrobi wszystko, by doprowadzić do tego, żeby 1 października pokazać gotowość opozycji do współpracy. Wierzę w to, że jest zdolnym politykiem i zrobi wszystko, żebyśmy stanęli na jednej scenie i z tej jednej sceny jasno powiedzieli Polkom i Polakom, również tym, którzy głosują na PiS, jest alternatywa do złej władzy. Jest alternatywa, która pokaże i zrobi to, co zostało źle zrobione, naprawi to, co zostało źle zrobione. Zarówno w wymiarze socjalnym, jak i w wymiarze naprawy instytucji państwa, jak i w wymiarze również mediów publicznych. Apeluję i będę apelował i nie siądę spokojny do momentu, kiedy nie pokażemy, że jesteśmy gotowi do wspólnego działania. Także panowie, panie Donaldzie, panie Władysławie, panie Szymonie, Donaldzie, Władku, Szymonie, naprawdę, naprawdę, dwa kroki do tyłu, rozsądek przede wszystkim, uśmiech do ludzi, ręce do ludzi, wspólne działania. Również 1 października, takie jest moje zdanie, powinniśmy się wszyscy spotkać na jednej scenie i pokazać, że umiemy na tej scenie się i spotkać, i pokazać, że jesteśmy gotowi do poważnych spraw. Dziękuję serdecznie. Za chwilę.
Szanowni Państwo, dzisiaj jesteśmy w Jeleniej Górze, jesteśmy w Cieplicach, na tle uzdrowiska Cieplice. Na przełomie maja i kwietnia i maja trafiła do Sejmu tak po cichu ustawa przygotowana przez Prawo i Sprawiedliwość, która dzieliła uzdrowiska na lepsze i gorsze. Ci, którzy mieli gorszy standard, mieli zostać wykluczeni zupełnie z systemu. Ci, którzy mieli lepszy, tak jak nasze uzdrowisko, które oferuje bardzo dobre usługi na wysokim poziomie, mieli za to pobierać ogromne opłaty. Nie możemy do tego dopuścić. Wyrzucili też w tej ustawie, była taka propozycja, żeby wyrzucić w ogóle z systemu uzdrowisk leczenie szpitalne. Nie mogliśmy na to pozwolić. Spotkaliśmy się wtedy ze związkami zawodowymi, z OPZZ-em, z Solidarnością także. Spotykaliśmy się z prezesami uzdrowisk i uzdrowiska Cieplice, z panem Kulczyckim, z prezesem uzdrowiska Świeradów Zdrój, panem Ireneuszem. I rozmawialiśmy na to, jak obronić te uzdrowiska, żeby wszystkie były równo traktowane i żeby każdy Polak i Polka mieli odpowiedni dostęp do tych uzdrowisk. Niestety Patryk Wicher dalej próbował przepchać ten swój projekt. On trafił po cichu znowuż na Komisję Zdrowia. Wtedy interweniowaliśmy u premiera, spotykałem się zarówno poseł Marek Rutka, który spotykał się z ministrem Niedzielskim, ja spotykałem się z ministrem Kubowem, żeby zatrzymać ten chory pomysł. I udało się. Szanowni Państwo, wspólnymi siłami, wspólnie z prezesami uzdrowisk, ze związkami zawodowymi, z Przekonaliśmy premiera do tego, żeby nie robić tej złej ustawy, bo w polityce liczy się skuteczność. Lewica pokazuje, że potrafi być skuteczna, potrafi stawać w obronie ludzi, potrafi doprowadzić do tego, że złe decyzje, nawet taki rząd jak z Prawa i Sprawiedliwości potrafi się z nich wycofać. Dzisiaj stoimy murem za uzdrowiskami i liczymy na to, że nigdy więcej, nigdy więcej, a Lewica na to nie pozwoli, żeby ktokolwiek podniósł rękę na uzdrowiska, żeby Polki i Polacy nie mieli swobodnego dostępu, żeby nie mogli korzystać z tego, co im się słusznie należy, żeby mogli spokojnie wracać do zdrowia po ciężkich przebytych chorobach, ale też i po różnych wypadkach, ale też z uwagi na swój wiek senioralny. A kto inny jak nie będzie wiedział, jak wracać do zdrowia, jak lekarze, dlatego poproszę Kaję Filaczyńską, która więcej na ten temat.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Kaja Filaczyńska, jestem lekarką i chciałam przypomnieć, jak ważny dla zachowania zdrowia, dla powrotu do zdrowia, czy dla utrzymania sprawności jest system lecznictwa uzdrowiskowego i sanatoriów. Jak rozmawiamy o zdrowiu, to bardzo często mówimy o tym, że w Polsce jest tak, że bardzo dużo środków wydajemy na szpitale, na leczenie już zaawansowanych chorób i cały czas za mały nacisk kładziemy na profilaktykę i na to, żeby osoby z już rozpoznanymi chorobami jak najdłużej były na rynku pracy, jak najdłużej były sprawne. I to jest to miejsce, w którym jesteśmy. W Dolny Śląsk jest pełen pięknych ośrodków uzdrowiskowych, które po prostu pełnią bardzo ważną rolę w systemie usług publicznych, w tym, żebyśmy mogli zregenerować się po chorobie, żebyśmy mogli mieć zabiegi i wrócić do sprawności, a także osoby, które obecnie są czasowo niezdolne do pracy, żeby mogły to zdrowie poprawić. Dlatego bardzo dobrze, że udało się zablokować te zmiany, które ograniczyłyby dostęp do leczenia osobom, które są uboższe, bo już teraz w Polsce mamy bardzo duże nierówności w dostępie do opieki zdrowotnej. Także mam nadzieję, że ten kierunek, czyli większy dostęp do profilaktyki, do rehabilitacji, do tego, żebyśmy po chorobie mogli wrócić do pełni sił, że on będzie rozwijany. Dlatego Lewica chce inwestować i rozwijać publiczną opiekę zdrowotną, ale także ten system i to, żebyśmy mieli czas również odpocząć. To się musi oczywiście odbywać z korzyścią dla mieszkańców lokalnych terenów, tak żeby one również mogły się rozwijać, żeby za tym płynęły pieniądze na rozwój infrastruktury, transportu publicznego czy na czyste powietrze. I o naszych propozycjach dla turystyki, dla uzdrowisk powie Arkadiusz Sikora. Także dziękuję Państwu.
Szanowni Państwo, dzisiaj znajdujemy się w jednym z najpiękniejszych uzdrowisk w Cieplicach Zdroju. Jest to uzdrowisko, jak widzicie Państwo, bardzo dobrze dofinansowane. Dlatego, ponieważ właścicielem tego uzdrowiska jest KGHM Polska Miedź S.A. Ale większość uzdrowisk niestety nie wygląda tak dobrze jak to w Jeleniej Górze, w Cieplicach. One wymagają bardzo dużych nakładów finansowych i o to Lewica będzie zabiegała, bo chcemy leczyć się, chcemy przebywać w uzdrowiskach, które są przyjazne, które są dobrze dofinansowane, w których się dobrze spędza wolny czas i które są doinwestowane. Ale samo doinwestowanie uzdrowisk to nie wszystko. Żeby się w tych uzdrowiskach znaleźć, potrzebne jest połączenie, dobre połączenie, dobra komunikacja i transport, który nam zapewni dojazd właśnie do tych uzdrowisk. A tego dzisiaj nam brakuje. I my jako Lewica będziemy zabiegać o to, aby to wykluczenie transportowe, wykluczenie komunikacyjne było jak najmniejsze. Dzisiaj w Polsce około 40% społeczeństwa jest odciętych od transportu publicznego, a wiemy, że żeby gdziekolwiek dostać się, musimy mieć albo samochody, albo pociągi, albo możemy dostać się autobusem. I tego transportu publicznego dzisiaj brakuje. Społeczeństwo mamy coraz bardziej starzejące się, a więc coraz mniej osób będzie korzystało z własnego środka transportu samochodowego. W związku z tym musimy koniecznie doinwestować transport publiczny i to jest nasz kolejny postulat. Szanowni Państwo, jeśli chodzi o uzdrowiska, to na Dolnym Śląsku uzdrowiska wtapiają się właściwie w element turystyki, turystyki tutaj karkonoskiej, turystyki dolnośląskiej. Musimy zadbać o to, aby obok uzdrowisk również stworzyć specjalny program Turystyka Plus właśnie dla tego regionu, który zapewniłby rozwój równomierny turystyki, bo wiemy, że turystyka dla tego regionu jest bardzo ważna i stanowi, czy może stanowić przede wszystkim główne źródło dochodu, jeśli chodzi o ten obszar kraju. Dlatego będziemy się starać o to, aby nakłady na turystykę również były coraz większe. Dziękuję bardzo.
Pana marszałka, Komentarz dotyczący PiS, bo z jednej strony PiS twierdzi, że nie ma problemu, nie ma sprawy, a z drugiej Się ściągniętą siłą roboczą pracownikami z zagranicy, którzy zasilają polski rynek pracy.
Proszę pana, obłuda, obłuda i jeszcze raz obłuda. PiSowi bym proponował nie wierzyć. Z jednej strony właśnie straszą Polaków i Polki emigrantami, uchodźcami, a z drugiej strony wydają wizy w sposób absolutnie niekontrolowany, a przy okazji niektórzy ludzie jeszcze korupcyjnie zarabiają na tym olbrzymie pieniądze. Nie jest to dla mnie nic nowego. Cały pomysł zresztą referendum w tej sprawie nie służy pomocy w tej sprawie, nie służy rozwiązaniu tego problemu, nie służy wypracowaniu polityki migracyjnej w Polsce, tylko służy temu, według PiSu, żeby PiS miał 5 albo 4 punkty więcej. Łatwo jest kimś straszyć, szczególnie kimś, kto może się Polakom wydać obcy. Nie jest w tym PiS jakiś nowatorski, to po prostu tylko świadczy o tym, że PiS po prostu kłamie. Wie pan, ja mam problemy z tego typu pytaniami, bo one padają codziennie w sprawie tych wiz. No, to jest naprawdę prosta historia. Z jednej strony straszymy, że Unia Europejska da nam 2000 ludzi, z drugiej strony <laughs> przyjmujemy 500 000 ludzi. To jest po prostu absurd, tak? Ja mam nadzieję, że ludzie to widzą. Notabene uważam, że te problemy Unia powinna rozwiązać, a Polacy zawsze, polski rząd powinien przypominać, że w Polsce przyjęliśmy 1 milion Ukraińców, w czym nam Unia Europejska nie pomogła na centymetr. W związku z tym, czego się bać? Trzeba jasno, jako premier rządu polskiego, tłumaczyć nasze racje. W tej chwili doprowadziliśmy do tego, jako rząd polski doprowadził do tego, że z jednej strony mamy konflikt z Unią Europejską, z drugiej strony konflikt z Ukrainą. To jest władza, która po prostu niczego tak naprawdę nie potrafi zrobić. Całą pozycję, którą sobie wypracowaliśmy poprzez pomoc i swoje zachowanie w sprawie Ukrainy, właśnie w tej chwili tracimy na jakichś kłamstwach wizowych, na jakichś tego typu sytuacjach. Absurd, kłamczuchy. Nie wierzcie PiSowi, po prostu kłamczuchy od początku do końca.
Panie marszałku, jeszcze ja Paweł Gruchala, Telewizja Dam, Jelenia Góra.
Wasze listy, przynajmniej w naszym okręgu, sprawiły dosyć spore zaskoczenie wśród mieszkańców, ze względu na to, że niezrozumiałym jest troszeczkę obecność, za przeproszeniem, pana Arkadiusza Sikory, który jest mieszkańcem Oleśnicy, o ile dobrze kojarzę, jest spod Wrocławia, nie ma w ogóle związku jakiegokolwiek tutaj z tym terenem, a dostał jedynkę. Mało tego, jeszcze w 2019 roku nie dostał się ze swojego okręgu do Sejmu. Czym kierowaliście się przy układaniu sejmowej listy właśnie na tym terenie?
Z wielką przyjemnością panu na to odpowiem. Proszę pana, niech pan sobie wyobrazi, że pan Donald Tusk jest z Sopotu, startuje z Warszawy.
Ale ja nie pytam o Sopot, ja pytam o Jelenią Górę, ja pytam o okręg jeleniogórsko-legnicki.
Niech... Dobrze, ale ja wiem, że pana zaboli odpowiedź, bo zwykle odpowiedzi moje bolą, więc niech pan wysłucha do końca. Włodzimierz Czarzasty z Warszawy startuje w Sosnowcu. Jeżeli chodzi o pana Hołownię z Warszawy, startuje w Białymstoku. Tu na tym terenie będziemy mieli dwóch wybitnych senatorów. Senatorkę panią Małgorzatę Szmajdzińską, Sekułę oraz pana Waldemara Witkowskiego. Pan Waldemar Witkowski, szef Unii Pracy, wybitna postać polskiej lewicy, jest z Poznania. Proszę pana, to są decyzje poszczególnych formacji, decyzje poszczególnych partii, które tworzą te formacje. Razem ze swoimi przyjaciółmi z Unii Pracy, z partii Razem, z PPS-u, z SDPL-u podjęliśmy takie decyzje. Normalna sprawa. W każdej partii, w każdej formacji takie decyzje się podejmuje. Podjęliśmy je tak jak wszystkie inne partie podejmują takie decyzje.
Czyli lepszych kandydatów w tej ziemi nie było.
Proszę pana, w Sopocie wydaje mi się, że Tusk był najlepszy, a startuje...
Ja mówię o tutaj.
Nie, ale ja panu o mechanizmie opowiadam.
Ale ja nie pytam o mechanizm, ja mówię o...
Rozumiem, proszę pana, ale ja nie jestem od tego, żeby z panem się kłócić. Ja jestem od tego, żeby panu to w sposób grzeczny, empatyczny wyjaśniać. W czasie wyborów partie podejmują decyzje w tej sprawie, w sprawie list wyborczych. Podjęliśmy taką decyzję. Każdą osobę z tego terenu szanujemy, każdą osobę z tego terenu uważamy za bardzo ważną. Jeżeli chodzi o miejsca na liście, jedynką na tej liście jest pan Sikora, dwójką jest pan Obas, a pani Filaczyńska jest trójką. Tyle w tej sprawie.
Ja mam jeszcze jedno.
A jeszcze, przepraszam.
Znaczy, jeśli mogę jeszcze na boku problemu wizowego. Ja jestem lekarką i uczestniczyłam w inicjatywie Medycyna Granicy, czyli byłam na Podlasiu, udzielałam pomocy wielu osobom, które w tych lasach marzły.
I to, co my wspominamy jako osoby, które tam pojechały, żeby z założeniem, że każdemu należy się udzielenie pomocy medycznej i jedzenie. Mam takie wspomnienia, że to są głodne w nocy rączki dzieci, które sięgają po picie. I większość osób, którym udzielaliśmy pomocy na granicy, to były dzieci. I trochę jestem teraz rozczarowana tym, że tak mało uwagi poświęcamy temu, jak Polska traktuje osoby, które przetrzymuje obecnie w ośrodkach zamkniętych. Trwa protest głodowy osób w Przemyślu, które mają takie postulaty, że proszą, żeby zwracano się do nich po imieniu, a po nie numerach. Ja nie wiem, jakie skojarzenia w państwu to budzi, we mnie najgorsze. Osoby, które wysyłają im paczki z jedzeniem, dostają podziękowania, że w końcu się najedli. Proszą o to, żeby dokumenty prawne, jakie otrzymują, nie były po polsku, tylko w języku, który rozumieją, że mogli skontaktować się z rodziną. Więc ja bym chciała, żebyśmy owszem, piętnowali gigantyczną hipokryzję rządzących, ale też zwrócili uwagę na to, jak nasz kraj, nasze państwo traktuje osoby, które znalazły się na jego terenie, bo to, jak traktuje teraz, jest absolutnie skandaliczne, bo odbieramy ludziom podstawowe prawa i gdyby każdy, proszę, żeby każdy z nas siebie postawił w takiej sytuacji. Wydaje mi się, że po tym, jak Rosja zaatakowała Ukrainę, jest to nieco łatwiejsze wyobrazić sobie, że my też możemy się znaleźć w różnych sytuacjach, że uciekamy przed niebezpieczeństwem, przed głodem, przed wojną, trafiamy do miejsca, do krajów Unii Europejskiej, do cywilizacji i zostajemy zamknięci bez kontaktu z rodziną, nie znamy języka, jesteśmy głodzeni i mówi się do nas po numerach. Więc to jest sytuacja, która jest niedopuszczalna i która powinna się zmienić nie tylko po wyborach, ale już teraz natychmiast. Także dziękuję za to, że Państwo mnie wysłuchali. To jest ważny dla mnie temat. Dziękuję.
Piotr Paczuski, przewodniczący Rady Powiatowej Nowej Lewicy w Jeleniej Górze. Pozwolą Państwo, że podziękuję za tak liczną obecność mediów. Podziękuję wszystkim naszym gościom, ze szczególnym uwzględnieniem gwiazdy dzisiejszego wieczoru Włodzimierza Czarzastego, jako świecie podobnie jak ja wysokim czołem, dlatego pozwoliłem sobie na to gwiazdorstwo.
O, przestań.
Bardzo miło nam jest gościć Państwa właśnie w Jeleniej Górze. Uzdrowisko Cieplice to perełka. Jeśli mogę trochę żartobliwie zakończyć to dzisiejsze spotkanie, chciałbym powiedzieć rzecz następującą. Królowa Marysieńka przyjeżdżała do Cieplic leczyć się. Wyprawiała Jana Sobieskiego pod Wiedeń. Zwyciężyli. My też zwyciężymy. Wszystkiego dobrego.
Pod Wiedniem. Dziękuję.
Wspólna.